To jeden z kilku berlińskich dworców. Ludzi, którzy czekają tu na pociąg, nie spotka żadna niespodzianka. Do tego widoku przywykli od niemal 20 lat.
To jest niemiecki Intercity Express. Pierwszy szybki pociąg na naszej trasie. Pojedziemy nim z prędkością 250 km na godzinę. Gdybyśmy jechali z Berlina do Kolonii tym pociągiem, zwykłymi polskimi pociągami jechalibyśmy 6,5 godziny. My będziemy jechali ponad 2 godziny krócej.
Pierwsza linia dużych prędkości ruszyła w Niemczech wiosną 1991 roku. Te składy mają po kilkanaście lat, a mimo to wyglądają komfortowo i są niezwykle komfortowe. W tym pociągu nie ma obowiązkowych miejscówek. Jak na mój gust, trochę tu jest za dużo plastiku, ale wszystko to bardzo eleganckie, dobrze wykończone i naprawdę ergonomiczne. W kolejach dużych prędkości można znaleźć zresztą wiele odniesień do lotnictwa. Przy fotelu znajduje się gniazdo audio pozwalające na słuchanie muzyki, radia, wiadomości czy nawet bajek dla dzieci. W oparciach wielu siedzeń w wagonach pierwszej klasy zamontowano małe telewizory. W pociągach ICE są wyodrębnione miejsca dla osób niepełnosprawnych. Są także strefy ciszy z zakazem używania telefonów komórkowych. Są również przedziały biznesowe. W tych wagonach kolej niemiecka osiąga także niemałe przychody z reklam. To ważne, a w Polsce prawie niespotykane. Nasz pociąg ma długość ponad 200 metrów i masę 410 ton. Jeden taki skład zabiera 400 pasażerów, ale składy można łączyć w podwójne zestawienia. Moc silników to prawie 5000 kW. Czy to jest pociąg tylko dla biznesmenów? Absolutnie nie. Jeździ nim niemiecka klasa średnia, jeżdżą nim urzędnicy i turyści. Bo koleje niemieckie mają fioła na punkcie atrakcyjnych promocji. Można tu kupić naprawdę tanie bilety. Wewnątrz wagonu ta wielka prędkość jest praktycznie nieodczuwalna. My wprawdzie nie jedziemy jeszcze po najszybszej trasie. Między Berlinem i Kolonią jest prawie 570 km, a mimo to pokonujemy ten odcinek zaledwie w 4 godziny. Kolej dużych prędkości robi wrażenie dopiero w takim momencie.
Kiedy patrzę na tę prędkość, myślę, co zyskujemy? Oczywiście czas, ale zyskujemy też coś znacznie ważniejszego. Zbliżamy ludzi. Kolej zbliża miasta, zbliża regiony. Mogę umówić się na spotkanie w Łodzi i będę tam z Warszawy za pół godziny. Mogę być za 100 minut we Wrocławiu. Ci ludzie tutaj tak właśnie mają. Dla nich to jest normalność. Ich to nie dziwi. A my ciągle o szybkich kolejach mówimy. Tylko mówimy. Może by warto zacząć budowę. Takie są fakty. W ostatnich 5 latach nakłady na infrastrukturę drogową wyniosły ponad 87 miliardów złotych. W tym samym czasie na inwestycje kolejowe przeznaczono zaledwie 12,5 miliarda złotych. Tylko w roku 2009 na drogi przeznaczymy 32 miliardy, zaś na kolej 10 razy mniej. I jak tu mówić o zrównoważonym rozwoju? A to już jest najnowsza, trzecia generacja pociągów ICE. Tak wygląda jazda z perspektywy maszynisty na linii Frankfurt-Kolonia. Tu jedziemy z prędkością 270 km na godzinę. Pociąg prowadzi komputer, maszynista w zasadzie tylko zerka na wskaźniki i patrzy przed siebie. Myślę, że spokojnie mógłby wyjąć drugie śniadanie. Podsumujmy. Czas, wygoda, bezpieczeństwo, jakość obsługi, możliwość dojechania bezpośrednio do centrum miasta. Wszystkie te atrybuty przemawiają za koleją, koleją dużych prędkości. Dlaczego więc, panie i panowie politycy, nie chcecie spojrzeć na kolej innym, dużo łaskawszym wzrokiem?